yeah aha this is uh, here is you uh, you put some uh, books? books books yes, yes inside yes, yes. and uh, ah here is ah here are books yes i can see this is yeah oh no, that's dangerous. Aha. ah you can You have different way of ah. This is the English, yes. Yes. This is the English book, yes. English medium. English medium. Yes, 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 yes. And uh, now, another. Oh, Tamil language is very difficult. Yes. Okay. Oh. Jest difficult to napisać 10 mili? jest, ok, ok. Tutaj troszeczkę podwórko pokażemy, bo tutaj budowane jest fajne tutaj takie elementy, tutaj taki piękny, duże podjazd taki dość trudny by jest, także tu trawa, nawet ja się tak lekko boję, bo ten motorek. Ja bardzo lubię w ogóle te drzewa tutaj, te o takie. Zielone jakieś takie palmy. Co mają zielone pnie? No tu taki plac budowy. Domek dość duży. Dlatego ja znalazłem swoje miejsce. Tam, na czym łóżko mi dali. Tam było sporo tych pokoi. że Ta trójka dzieci tam. Ja nawet tak nie. Albo no, tam i mama z nimi jest. to są chyba po dwie osoby spały, może w pokoju. No dokładnie tak nie wiem. nie? No i co tutaj, takie elementy? Będzie wstawiał ładne, żeby te słupy były. To, tutaj? Motorek, rower. No i tu pan buduje. Jest troszkę bałagan, bo wiadomo, budowa to budowa, nie? Widzę, że tam na bieżąco, bo tam nawet jest ta. Ok, you ready? Yeah. So, when he, he will be ready, I will one, make him photo. Okay, one minute. One minute, okay. okay. Like your sister. So uh, the bus uh, will come to the uh, to the main road, yes? Yeah. To the, so you must go to the main road. Main road. yeah. Okay. My bus comes six fifty. Ah, six fifty. So you have now some minutes more. Okay. Aha, it's something to eat for me because so I, I, will, I will eat quickly because I want to go with you to the bus. Yeah. Tu mi przygotowali jedzonko na śniadanie. Ja muszę zjeść, mimo że tam nie jestem jaki głodny, ale muszę zjeść. I will go with him to the bus. Ah, okay. With him, ja? Yeah? Okay. No, takie jedzonko Posmarować sobie można takiego placuszka Proszę bardzo mm. No ja to źle jadłem Bo to się do środka kładzie to Okej okay. So I didn't know mm. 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 I make a film about it. So the children uh, they have into school the same? Aha, okay. So now I know. Dzieci mają do szkoły to samo, że w tych takich kuszkach. And what does it mean this uh, on your head? Tradition, this is traditional, yes? Mm-hmm.